Witajcie, witajcie, ja jestem Patryk, a dzisiaj gram... No, jak w poprzednim odcinku grałem Bu, no pewnie myślicie, że El Primo, właśnie, że nie. No, nie będę grał wszystkimi, ani jednym. No, będę grał najpierw Karlem. Mm, jak dobrze pójdzie, to... No to, no to, no to, no to nie będę zmieniał zwyczajnie. Ja zbytnio nie umiem grać Karlem, mój kolega umie. Okej, ale mnie zobaczyło. Mm, że mój kolega umie, to nie znaczy, że ja umiem, widzowie. Więc mnie nie obrażajcie. Pyk. O, co się stało? Pyk, pyk, pyk. Ktoś nam jest? Halo? Nie ma, okej, szybko. Pyk, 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 pyk. O kurde. Tu już ktoś jest. Ojej. Nie. Nie. Ojej. Co się tutaj dzieje? Okej. Okay. Zabiłem ich. Jaki jestem zły. Dobra. Uciekam ultem. Ult też jest do ucieczki. Ale nie do takich rzeczy. Mhm. W sumie uciekłem w takie dobre trochę miejsce, bo teraz ich możemy skosić. Ciach. I ciach. <gasps> Jaki fart! Żeby takie coś się stało. Mhm. Nasza Shelly ma ulta, ich też. Okej, no to ja tutaj stanę, bo nic mi to nie zrobi. O nie, no znowu. No dobra, teraz poszło w in... Ale w moją szelkę poszło, no nie można tak, halo. <clears throat> Ym, co tu można takiego? Ojej, dobra, oni mają już więcej od nas. Ym, musimy to wygrać. Dobra, zabiłem. Please. Shelly, zrób to. Dla mnie. Mm. Czy gram jeszcze jedną rundę Karlem? Zadecyduje tutaj, jak ten... Czyli nie ma jeszcze jednej gierki Karlem. No, czym mogę jeszcze tutaj grać? Kim tak naprawdę? No tutaj Nita. Nitą lubię grać. Ja, jak stanie się tak, że... Wow, auto jechało. Tylko chyba sto na godzinę, nie? Tak typowo u nas. E, dobra, e, no co tu można? Pyk, rozwalać. Mm, pyk, pyk. Ojej, nie. Colt, pomóż. Ja nie mam szans z nim.
Nie, teraz to chyba było łatwiej. W poprzedniej rundzie było łatwiej nie wiem, pokonać. Ci są lepsi. Jak już tu widać, ale no jak kampią to... A może jednak? A może jednak słabsi? Nie wiem. A może Colt jest królem? Taki najlepszym Colt ko, królem. Hmm. Jak ich tutaj wziąć, żeby pokonać ich? Dobra. Załatwiona. Tutaj Nita, nit, miś, dawaj miś, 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 miś. O nie. Nie gadaj, że Coltowi się nie uda. A, dobra, Colt. Dobra, spo... Kampery. Mój najbardziej nieulubioni ludzie. Kamperzy. Typowe. Wszyscy tutaj grają Leonem. Co jest? Come on. Wszystkie te składy mają Leona. A gin Leon. Haha. Zabiłem Leona. Nie wiem, ten Colt jest naprawdę bardzo dobry. No i to... Nie mam jak ich pokonać zbytnio. Właśnie tak. Nie gadaj, że jak ich skosi. Nie trafił. Łe. Ale no, prawie Leona zabił. Mhm, dobra, tutaj siedem plus. Wszystkim tak dobrze mi idzie. Kim tu zagrać? Spike, I M. Spike. Spike bije chyba po dwa tysiące coś. Nie wiem, dawno nie grałem Spike'iem. Oj, tutaj mamy Nitę. Nina, Nita, Nita, Colt, spoko, pyk, pyk. Nie, on chyba, tak, bije więcej. tysiąc sześćset i tysiąc sześćset, tak? Pamiętam. No to naprawdę dużo, nie? Ale jak pamiętam, to też chyba umiał bić nawet trzy tysiące. Jak mówiłem. Nie, nie mówiłem, mówiłem, że dwa tysiące. Ojeju, ból najgorszy. Nie no, Leo znowu. Czy wszyscy muszą kupować Leona? No nie, prawie go zabiłem. O dobra, zginął Leon. Leo już zginął. Nie wiem, czy w ogóle ktoś kupuje Leona teraz, czy nie. Pyk. Pyk. Kogo nie ma? Cud. Leon. Dobra, zatrzymam go i go załatwić trzeba. Możliwe, że nie. Dawaj, Nita, jesteś lepsza. Od jakiegoś Colta. W sumie Colt ma dłuższy zasięg, ale okej. I więcej chyba bije. Nie! Tylko nie ten Leon.
O jest. No chodź tu, Leon, mój ulubieniec. Okej, widziałem. Dobra. Aaaa. A dobra. Mm, jednak słabo mi poszło, jak widać, z Spike'iem. Dawno nim nie grałem, naprawdę. Mm, jeszcze dwie gierki. Kim tu mogę zagrać? Wiem, pewnie będziecie chcieli, że Tikiem mogę zagrać, ale... No i dobijecie dwadzieścia łapek, nie? To będę grał Tikiem. Pyk. Na odcinkach, nie? Nie będę mówił, że yy, normalnie, nie? Bo ja nie chcę aż tyle Tikiem, nie gram tyle w ogóle. O nie, wziąłem Shelly. Okej, okay. Shelly to powinno być pierwsze miejsce. Myślę, że tutaj Shelly mogę zagrać yy, jeszcze raz. Jak mi słabo pójdzie, to nie wiem. O Jezu. Co sekundę mam lagi. I takie... Trochę będę miał problem, jak mam tak załatwiać. Okej, darmowa. Hmm, pomogę. Pół. A, mam... A, nie obchodzi, nie, w ogóle się nie obchodzę, kogo mam w składzie. Mm. Obojętnie, jak ktoś gra... <clears throat> Chce grać Tigiem, to ja się boję trochę, nie? Jak chodzi o takie coś. Ojej. Nie, nie idź za niego. Czekaj. Ja nie lubię... I złożył ulta, niestety, tak już jest. O, ja bym szedł do tego jednego skrzaczka. Nigdy nie tego. No nie, go walło. Ja prawie go dwa razy walło, jak ja w to nie wierzę. Jak ja chciałem, że pięć razy, nie, dwa. O, zbieram, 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 zbieram. Ja chciałem, dobra, nie, przeżyj to, please. Nie wiem, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyną, ale no tak myślę, że chłopakiem, bo większość gra tutaj chłopaków, nie? Na pewno. No to dawaj. Nie giń, please. Nie! No, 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 no. No. Nie ma takiego zasięgu jak ja, please. Niech się zajmie tamtymi. Bo ja mam multa. Lepiej, żeby nie zadzierał ze mną. Okej. Okay.
O, mogę zagrać jeszcze raz. Ja nie chcę z nikim. Przepraszam. E, dobra, no to tak, to koniec tego odcinka. Ja mam takie już krótkie trochę odcinki. Ale jak chcecie dłuższe, to musicie dobić piętnaście łapek w górę, to będą po piętnaście minut. Jak dwadzieścia po dwadzieścia, no i dobra. Boję się, że zrobicie pięćdziesiąt łapek, no to będę musiał nagrać film, który ma... Dobra, widzowie, działa to tak. Tyle i łapek, to tyle będzie minutowych filmów. Ok? Więc to koniec tego odcinka. Myślę, że film wam się spodobał. Yy, więc to koniec. Myślę, że no tutaj zostawicie łapkę. Ym, i subika, jak nie zostawiliście. Więc to koniec. Na razie, pa. I